87% Polek doświadczyło molestowania. Czy molestowanie jest zabawne?
Proponuję, żeby ktoś merytorycznie przygotowany do tego tematu się wypowiadał.
Nie molestuję kobiet. Agresywność zero.
I jakby się pani tutaj przyjrzała czasami, co się dzieje na sali sejmowej, jakie gesty pokazują nam niektórzy młodzi posłowie PiSu, to by pani to naprawdę odebrała jako molestowanie.
Myślę, że można molestować kobiety wcale nie będąc agresywnym.
Tak? To ja nie umiem, widzi pani.
Wiem, że to niepoprawne politycznie. Teraz nawet z dowcipami trzeba uważać i z humorem, bo można być posądzonym każde słowo przeciw mnie.
Ale śmieszy pana to?
Mam swoje zdanie.
W tej chwili przymykamy wszyscy oko, udajemy, że to są jakieś, nie wiem, końskie zaloty. O.
Witam moje ulubione pieski, kotki.
Tak, z pudelka, z pudelka. No właśnie, panie pośle, 87% kobiet w Polsce doświadczyło jakiejś formy molestowania.
Ale przez pieski i kotki?
Molestował pan kiedyś kogoś?
Wydaje mi się, że nie.
Niedawno powiedziałem jakiejś koleżance, że fajnie wygląda i była obrażona. Bo nie powiedziałem o niej, że jest mądra, tylko powiedziałem, że jest ładna.
Nasi posłowie z PiSu od czasu do czasu albo na Twitterze, albo prywatnie wysyłają nam na przykład jakieś sprośne uwagi na temat naszego wyglądu, na temat tego, jak się poruszamy. To już jest molestowanie.
Jeżeli to nieświadomie.
Wyglądasz jak stara K na przykład.
A wszystkie kobiety są piękne, więc ten ktoś po prostu nie miał gustu.
Naprawdę to jest chore, to jest chore. I feministki, i te genderystki, te najbardziej skrajne, które reagują na miłe słowo od faceta, że jak mogłeś mi to zrobić? Wie pani co?
Kiedy kobieta jest sprowadzona do komplementów dotyczących jej urody, jej wyglądu, to spłycana jest cała ta część, która dotyczy jej pracy.
Nie zaśmiał się pan pod nosem w pierwszym odruchu?
To znaczy powiedziałem do żony, chyba przegiął.
Dzień dobry, panie pośle. Pan również jest oburzony, jak rozumiem, tym rysunkiem.
Naturalnie nie. Pan poseł przed chwilą nam powiedział, że nam kobietom się w głowach poprzewracało.
Tak? Aha, no to jestem zaskoczona.
Manipulacja.
Jeśli nie ma reakcji, to po prostu wszyscy uważają, że nie ma problemu w tym działaniu.
Przecież to jest zwariowane, no naprawdę, nie dajmy się zwariować. I uważam, że tego typu sprawy robią szkodę sprawie kobiet i nawet sprawie równości.
A czym jest molestowanie?
No właśnie, to jest dobre pytanie.
Jakieś klepanie w pupę, takie próby obmacywania. No.
Należy pani do tych 87%?
Nie będę o tym opowiadała, bo to nie jest temat, którym się warto chwalić.
Jeżeli za molestowanie uznać również zupełnie nie na miejscu uwagi dotyczące mojej seksualności, ubioru czy zachowania, to oczywiście, że tak.
Jeszcze raz, robimy kurs całowania w dłoń.
No pani sama podniosła.
Okej.